Chcielibyśmy, żeby ta transformacja była łagodna, a łagodna będzie wtedy, jeżeli prawo będzie pomagać, a nie przeszkadzać. Ja mam takie wrażenie, nie, nie mam takiego wrażenia, mam stuprocentowe przekonanie, że przez ostatnie osiem lat ta regulacja przeszkadzała, a nie pomagała. Więc e, naszą rolą jest to, żeby ją tak odchudzić, odchudzenie oczywiście tu jest duży cudzysłów, żeby e, miała miejsce sytuacja, że to prawo będzie pomagało, a nie przeszkadzało i to jest taka, taki istotny element w transformacji energetycznej. I, nie, i chciałabym tutaj y, y, jakby podeprzeć się słowami pana premiera Buzka, że Unia Europejska pomaga, ona tworzy takie regulacje prawne, które będą, które wskazują kierunek i ona pomaga w zakresie tej transformacji energetycznej i wyznaczenia tych kierunków, które mają być realizowane, a polskie prawo, mam wrażenie, że dobudowuje do tego taką, dobudowywało taką historię, która y, y, no, rodzi pewnego rodzaju kontrowersje i to, co jest proste, staje się trudne i tego byśmy po prostu chcieli uniknąć. I mam nadzieję, że w tym kierunku będziemy podążać.